No halo. No siema, Walduś, będę miał dla ciebie załadunek. Gdzie tym razem? Żeby nie było jaja jak ostatnio. A co? Co ostatnio? No, ty wiesz z czym. Nie licz cyców. No właśnie, żeby nie było jak ostatnio. Masz gdzie zapisać? Tylko coś sobie wezmę do pisania. No czekam, czekam. No możesz. Pisz. Mikołajki. I koniec. No dobra, okej, co i tyle? Tak, tyle. Tylko pamiętaj, nie pomyl niczego. Nie, spokojnie, nic nie pomylę. Tylko tam się streszczaj, Waldek. Halo. Ty, no problem jest. Jaki jest problem? No problem jest taki, że mi powiedzieli, że czego tylko 6 palet przywiozłem. No a ile załadowałeś? No, pojechałem do Mikołajek i powiedzieli mi, że tutaj ci tylko 6 palet załadujemy, nie więcej. Jak tylko 6 palet? No bo tylko tyle mi załadowali. Przecież podałem ci miejscowości. Nie, powiedziałeś pisz, Mikołajki i koniec. No to zapisałem Mikołajki, no i koniec. Waldek.